Mocno, dawaj!
Siemano, z tej strony Maciej Powerlifter. Dzisiaj mamy piątek, jestem e, po ważeniu, w sensie ważenie miałem rano. E, waga pokazała dziewięćdziesiąt osiem i pół kilograma, także jest zrobiony cel, ale to ciężka praca przez dwa i pół miesiąca, trzymana dieta, liczone co do każdego grama, każdy posiłek, każda kaloria się zgadzała, także cel został osiągnięty, jeśli chodzi o ten pierwszy etap wagę, a jutro ósma czterdzieści pięć walczymy o podium na Mistrzostwach Europy X P C. Eee, jeśli chodzi o openery, będę zaczynał dwieście dwadzieścia pięć kilogramów przysiadem, sto czterdzieści kilogramów na ławie oraz dwieście czterdzieści kilogramów w martwym ciągu. Trzymajcie kciuki, pamiętajcie, Inowrocław górą!
Akram Ali. Bar is loaded.
Zaraz zaczynamy zawody, dwieście dwadzieścia pięć kilogramów na opener. Forma jest dobra, ostatnia seria rozgrzewkowa dwieście piętnaście, poszło leciutko, głęboko, także lecimy walczyć.
Bar is loaded. Karapetian Gevorg, dwieście kilogramów. dwieście dwadzieścia pięć kilogramów na sztandze do tego ciężaru podejdzie Siliński Maciej. Przygotuje się Sieczka Przemysław. Podejście zaliczone. Zakładamy dwieście trzydzieści kilogramów. Do tego ciężaru Sieczka Przemysław. Przygotuje się Silniak Szymon.
Podejście zaliczone, dwieście dwadzieścia pięć, teraz idziemy dziesięć kilo więcej na dwieście trzydzieści pięć i potem zobaczymy, co zaatakujemy, czy dwa cztery pięć wyrównamy, czy dwieście pięćdziesiąt atakujemy, ale podejrzewam, że zaatakujemy dwieście pięćdziesiąt.
Podejście zaliczone. trzydzieści pięć kilogramów podejdzie Śliwiński Maciej. Przygotuje się Sieczka Przemysław. Podejście. Podejście zaliczone.
No to y, mamy drugie podejście zaliczone na dwieście trzydzieści pięć. Poszło to ciężej niż zazwyczaj, ale dlaczego? Bo się okazało, że pas za luźny był. Dlatego na trzecie podejście zmieniamy na szerszy, klasyczny power system. E, no i atakujemy dwieście czterdzieści pięć. Zobaczymy. Będziemy pchać z całych sił. Mamy zapas, także jest dobrze. Jedziemy.
Podejście zaliczone. Przemysław.
Podejście niezaliczone.
Neoprena się.
Sztanga gotowa.
To jest to paluch.
Nie, ale nie znam tego, to już chyba jest nowy paluch.
To jest średni paluch. Dobrze jest, tak! Damy radę! W klacie idziemy dalej, bo klatę mamy teraz mocną i ciągi. W ciągach się zbliżymy. Mamy, przy siadzie mam przewagi piętnaście kilo nad y, takim Krzysztofem Wojdą, który aktualnie jeszcze jest przede mną. Jeśli w klacie i w martwym się do niego zbliżymy na pięć kilo, to będziemy przed nim. Czyli musimy zrobić martwy dwieście sześćdziesiąt w trzecim podejściu i klatę sto pięćdziesiąt pięć.
Podejście niezaliczone. Poprosimy teraz ciężar.
To jest minimum i wtedy wracamy ze srebrem.
Na sztangę dwieście sześćdziesiąt.
Zaraz zobaczę na sztangę.
Układam się.
piętnaście.
Ola, patrz od boku, czy odrywam dupę.
sto dwadzieścia tak, będziemy wchodzić, no.
Twoja poła, Spoko.
Okej. Zakomenduj mi teraz.
Jest dobrze, zaraz zaczynamy klatę. sto trzydzieści pięć, to wygrywa się podejściami. I potem zobaczymy. Będziemy jechali może po siedem i pół w górę, albo po dziesięć kilo, zobaczymy.
Podejście zaliczone.
Podejście zaliczone. Zakładamy sto czterdzieści pięć kilogramów. Podejście zaliczone.
Mocno, dawaj!
Podejście niezaliczone.
Mocno, dawaj!
Podejście niezaliczone.
No, także Inowrocław walczy o jak najwyższe miejsca. Na razie mamy trzecie miejsce. Także jest dobrze. Walczymy do końca. Jest rywalizacja, ale Inowrocław nigdy nie odpuszcza. Dobra, jestem już po wyciskaniu. Generalnie trochę mocy w tricepsie zabrakło, żeby wycisnąć sto pięćdziesiąt.
Podejście niezaliczone.
Treningowo bym to zrobił, ale wiadomo, no to, nie, to są zawody, a nie trening, tak? Także e, weryfikuję to. I tak jesteśmy do przodu. Także teraz z Marcem trzeba się spiąć i no polecieć bardzo mocno, nie? Także tam lecimy już na pełnej. Eee, no celuję w dwieście sześćdziesiąt. To dwieście sześćdziesiąt musi być, nie? Zaczynamy dwieście czterdzieści, także to jest taki ciężar, który zawsze robię.
dwieście dwadzieścia kilogramów, sieczka Przemysław.
No i potem idziemy, idziemy dalej, dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt albo dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt. Będziemy walczyć, będziemy walczyć, na razie jest trzecie miejsce.
W najgorszym wypadku postaramy się je utrzymać, ale my celujemy jeszcze wyżej. Musimy wskoczyć na drugie i o to walczymy. Leciutkie. Bardzo leciutkie. Leciutko. Fajnie. Potem dwieście dwadzieścia.
Podejście zaliczone. pięć kilogramów do ciężaru podejdzie Maciej Siwiński, a przygotuje się Jakub Szeremeta. Podejście zaliczone. Ciężar pozostaje bez zmian, dwieście trzydzieści pięć kilogramów na sztandze. Do tego ciężaru podejdzie Jakub Szeremeta.
Bardzo dobrze.
Nic nie waży.
Nic nie waży, leciutko, zaraz zobaczymy jak.
Podejście zaliczone. Ciężar pozostaje bez zmian.
Podejście.
Zaliczone. Podejście zaliczone. dwieście czterdzieści pięć kilogramów na sztandze pozostaje, do tego ciężaru podejdzie Jakub Czerny.
Tak jest, mamy zaliczone. Trochę poczułem triceps.
Avenex Karapetian. Podejście zaliczone. dwieście.
Dawaj, dawaj!
Podejście niezaliczone. Podejście niezaliczone. Podejście niezaliczone.
Jako że już jestem po starcie, mogę teraz go podsumować. Mianowicie, jeśli chodzi o przysiad, dwieście trzydzieści pięć, jak widzieliście, poszło ciężko i czuję, że może dwieście czterdzieści to byłby maks na, na dzień dzisiejszy. Jeśli chodzi o klatkę, śmiało podejdź. Tak.
Dobry jest.
Tak, to jest wielki chłop. Silny, wielki chłop. No, e, także godnie reprezentowaliśmy Inowrocław. Tak. Mamy flagę Inowrocławia. Bo my jesteśmy dumni, skąd pochodzimy.
No i dalej. Jeśli chodzi o dalsze, dwieście czterdzieści pięć przysiad. No nie było na to pary już. Eee, jakby na plecach. Czułem, że to jest lekkie, ale no już nie dało rady wyjść jakby w tej pierwszej fazie z dołu. Bo jakby przejść tą fazę, myślę, że dałbym radę to zrobić. Ale no już nie ma co, to już jest historia. Potem wyciskanie. Eee, tutaj miałem zaczynać sto czterdzieści, poszliśmy na sto trzydzieści pięć, eee, bo też restrykcyjnie sędziowie e, tutaj podchodzili do, do zaliczania bojów. Także też trzeba było wziąć pod uwagę to, że zawody wygrywa się podejściami. Dlatego też na spokojnie sto trzydzieści pięć zostało zaliczone, potem sto czterdzieści dwa i pół klątwa przełamana o dwa i pół kilo. Eee, no ale jednak e, jest do przodu. Potem sto pięćdziesiąt. Eee, czułem, że jest siła, żeby to wypchnąć, ale triceps znowu był zmęczony. I teraz trzeba przeanalizować po prostu, z czego to wynikało, bo treningowo ja robiłem sto czterdzieści pięć trójki, czwórki. sto czterdzieści siedem robiłem też na trzy. Eee, sto pięćdziesiąt robiłem na dwa. Więc trzeba przeanalizować, usiąść do tego, przeanalizować, co tam nie zagrało. Eee, no i potem martwy ciąg. No to tutaj, jeśli chodzi o martwy, spokojne zaczęcie dwieście trzydzieści pięć, bo to też, e, co w trzecim podejściu wyszło, niedoprostowane kolano, ale to zaraz. Potem dwieście czterdzieści pięć, też poszło gładko, leciutko, jakby i potem dwieście pięćdziesiąt pięć, miała, miała być to formalność. Treningowo robiłem dwieście pięćdziesiąt, no to pięć kilo to nie jest dużo jakby w martwym. Eee, podnieść podniosłem, ale dlaczego nie zostało zaliczone? I o tym już rozmawiałem z sędziami, jakby zostało mi to wytłumaczone. Wiadomo, zawsze trzeba tutaj e, jakby spróbować powalczyć, a jeśli nie, e, nie wiemy, dlaczego mamy bój spalony, podejść zapytać, tak, bo <coughs> jakby e, no ja jestem tego teraz przykładem, że ja nie wiedziałem, o co tu chodzi i, i cztery razy mi tutaj sędzia pokazywał dokładnie, co tutaj nie zagrało, czyli kolano zostało zablokowane, ale potem ono lekko zostało zablokowane w pierwszym momencie, a potem lekko się ugięło. To dosłownie były centymetry, ale no te centymetry zaważyły na tym, że trzecie podejście nie zostało zaliczone. Także mamy e, tak naprawdę sześć na dziewięć podejść zaliczonych.
Start ok. Mogło być lepiej, mogło być lepiej. E, aczkolwiek trzeba być zadowolonym, bo trzecie miejsce jest. Także Inowrocław jest dzisiaj brązowy. Wracamy z Mistrzostw Europy z brązowym medalem. Także cieszymy się, ale na tym nie poprzestajemy. Będziemy trenować dalej. Śledźcie kanał, bo będzie dużo ciekawych filmów. Teraz trochę odpoczynku będzie i zobaczymy, czy w listopadzie się pojawię, czy może w przyszłym roku. To zobaczymy. Trzeba na, na spokojnie, tak jak powiedziałem, przeanalizować wszystkie podejścia, dobrać odpowiedni plan, bo ten, którym robiłem teraz, się przygotowywałem, e, on dwa razy, trzy razy, przepraszam, trzy razy się sprawdził, trzy razy był dobry. Ale widzicie, teraz coś tutaj nie zagrało, może za duża objętość, nie wiadomo, może też nie było tych obciążeń treningowo, e, jak to robiłem podejścia. Zobaczymy. E, teraz czas na odpoczynek jest, cieszmy się, bo mamy brązowy medal i tak jak mówiłem, Inowrocław górą!
Pierwsze miejsce Łukasz Kojder. Dziękujemy. Powerlifting Hero Classic Open do stu dziesięciu. Powerlifting Hero Classic Open do stu dziesięciu kilogramów.
My już jesteśmy po ceremonii wręczenia medali. Jest brąz zdobyty, także kolejny medal do kolekcji. Było ciężko, była walka, tak naprawdę na milimetry udało się wskoczyć na to podium, utrzymać się. Także fajnie, Inowrocław jest dzisiaj górą, jest brązowy. Dzięki wszystkim, którzy mnie wspieracie, dzięki mojemu teamowi, mojej dziewczynie, Rafałowi i wszystkim, którzy mi kibicowali, jesteście wielcy.
Deadlift Row Teenager trzynaście piętnaście do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Pierwsze miejsce Wanda Saweliowa.
Dziękuję wam, bo było to czuć.
Postarałem się jak najlepiej reprezentować inowrocławskich powerlifterów. Mam nadzieję, że mi się udało. Także było fajnie. Idziemy dalej. Progresujemy, żeby Kujawy były najmocniejsze. I generalnie takie ostatnie słowa podsumowania. To duża impreza i pamiętajcie, bo wiadomo dużo, czy dużo osób to zobaczy, nie wiem. Ale jeśli ty to oglądasz, to pamiętaj, spełniaj swoje cele, dąż do tego, podążaj za marzeniami, bo wszystko jest możliwe.
Mierzy szesnaście siedemnaście sześćdziesiąt kilogramów, trening Pro, pierwsze miejsce Aleksandra Jarończyk.